Dobry wieczór Państwu. Ogromnie cieszę się, kiedy Forum Synagoga wypełnia się życzliwą, szanowną frekwencją. To jest tak piękna chwila dla organizatora, że nie bardzo nawet wiem, jak o tym opowiedzieć. Bardzo, bardzo się cieszę, że Państwo zechcieliście do nas dzisiaj przyjść, że zainteresował Was temat Wieczoru Działań Artystycznych Szuflada. Temat rozległy, jak polski pejzaż, ten taki przedwiosenny jeszcze, gdzie dużo szarości, błękitów, ale już pierwsza zieleń pojawia się to tu, to tam nieśmiało. A przyczyna niebanalna, albowiem w Ostrowie Wielkopolskim i najbliższej okolicy mieszka bardzo dużo utalentowanych ludzi. Zapewne wielu z nich Państwo znacie osobiście, bo są to wasi członkowie rodzin, przyjaciele, sąsiedzi. Innych nie znacie wcale i być może spotkanie z nimi podczas takiego wieczoru jak ten będzie rodzajem odkrycia jakiegoś niezwykłego przeżycia. Mam taką nadzieję. Oczywiście doskonale wiedzieliście Państwo, że bohaterką naszego wieczoru działań artystycznych będzie postać naprawdę niezwykła, Agnieszka Osiecka. Przeniosła się w błękitne dziedziny 7 marca 1997 roku. Na świat przyszła w 1936 roku w Warszawie. Całe pracowite swoje życie spędziła po pierwsze na obserwacji tego, co dookoła się dzieje i również tego, co dzieje się w niej samej i w jej bliskich osobach. Potrafiła to pięknie przyłapać na gorącym uczynku i zapisać. Była i poetką, i pisarką, i reżyserką, i dziennikarką jednocześnie. Zanim bliżej przyjrzymy się tej niezwykłej postaci, chciałabym bardzo zaprosić tu na scenę dwie cudowne blondynki niebieskookie, takie właśnie słowiańsko-nadwiślańskie, nadwarciańskie typy, jeśli o urodę chodzi. Dziewczynę, która wymyśliła to spotkanie, Katarzynę Rynkowską, i dziewczynę, która odpowiedziała na zaproszenie, Małgorzatę Puchalską. Katarzyna i Małgosia, zapraszamy.
A my tak łatwo palni biegniemy w ogień, by mocniej żyć. A my tak łatwo palni, tak śmiesznie mali, dosłowni zbyt.
Ale chciałabym skorzystać z tej okazji i trochę o naszych wokalistkach opowiedzieć. Zacznę od Małgosi. Małgosia Puchalska mieszka w Ostrowie Wielkopolskim, jest absolwentką trzeciego liceum ogólnokształcącego i z muzyką związana jest, można powiedzieć, od najmłodszych lat. Ukończyła pierwszy stopień szkoły muzycznej w klasie skrzypiec w Zespole Szkół Muzycznych imienia Krzysztofa Komedy Trzcińskiego w naszym Ostrowie. Brała udział w bardzo wielu ogólnopolskich konkursach i przeglądach muzycznych i może się pochwalić osiągnięciami, nie byle jakimi, takimi jak główne miejsca podczas Ogólnopolskiego Festiwalu Kultury Żydowskiej Szalomu w Kaliszu, czy pierwsze miejsce w ogólnopolskim konkursie piosenki w Międzychodzie Piramida 2013. W 2013 roku została również laureatką konkursu piosenki La Scarpa Italiana we Włoszech. Lubi piosenkę aktorską. W niej czuje się bardzo swojsko. O, nawet mi się zrymowało, to chyba wiosna blisko. W czasach licealnych Małgorzata związana była z ostrowskimi rozmaitymi sekcjami teatralnymi. Bardzo często grała, przygotowywała monodramy. To niezwykle trudna umiejętność. A na co dzień dzisiaj współpracuje z Kaliskim Studiem Wokalnym Piano Song i Centrum Kultury i Sztuki w Kaliszu. Zaś Katarzyna Rynkowska jest już bywalcą szuflady bardzo dobrze znaną. Jest to, można powiedzieć, dziewczyna renesansu, takiego neorenesansu, neo-neorenesansu, nie wiem jak nazwać tę epokę, w której Katarzyna przebywa i rozkwita. Katarzyna pisze własne wiersze, bardzo ciekawe i doceniane w wielu konkursach na forum nie tylko Ostrowa, ale i ogólnopolskim. Uczy się śpiewu w studio piosenki Ostrowskiego Centrum Kultury. Jej instruktorka jest dzisiaj z nami, pani Natalia Janowska. Bardzo serdecznie pozdrawiam Natalię i dziękuję, że zechciała do nas przyjść. Kasia bardzo dobrze sobie też potrafi zaakompaniować na gitarze. Jest także niezwykłym talentem plastycznym.
Ale myślę, że najwspanialszy talent, w jaki wyposażona jest Kasia Rynkowska, to talent zjednywania serc ludzkich. Wokół Kasi zawsze dużo się dzieje. Ona potrafi swoją aktywnością namówić innych do tego, żeby się otworzyli. I ten dzisiejszy wieczór działań artystycznych jest tego przykładem.
Gdybym była bardzo biedna, to bym miała chłopca z drewna, nie wołał, by jeść i pić. Dobrze by nam było razem żyć, a ja jestem właśnie taka i takiego mam chłopaka. Trochę prosty, trochę krzywy, nieszczęśliwy i szczęśliwy. Z nim nie byłoby mi źle, gdyby kochał tylko mnie, mnie, mnie. O. Im bardziej ciebie miłuję trzeba, tym bardziej twarz mi ta niemiła, co z lustra patrzy na mnie co dzień, jakbym nią była i nie była. Zostań ze mną, zostań choć na niby, w moich gestach, w tym jak głowę noszę. Zostań ze mną, nawet gdybym zapomniała, o co proszę, o co proszę.
Na pokład nasz zabierzemy zwierząt parę. Niech będzie kot, jakaś kura czy kanarek. I znowu start, nastawimy znów zegarek. Snu nam nie żal, domu nie żal, nie żal. Niech domy śpią, niech matki śpią, niech żony śpią, tam za mgłą, tam za mgłą.
Tak, tak różne interpretacje, tak różne osobowości, tak różna osobowość poetki Osieckiej. Agnieszka Osiecka dla Studenckiego Teatru Satyryków, zwanego w skrócie STS, napisała 166 utworów. Miała bardzo bystry osąd, świetną inteligencję. Potrafiła znaleźć celne formuły sytuacyjne, tak się to fachowo nazywa. Wtedy STS był rodzajem niezwykłej teatralnej gazety politycznej. Nie na darmo Osiecka studiowała przecież dziennikarstwo w Warszawie.
Nawiasem mówiąc, Osiecka pasjonowała się też fotografią, a sama była wdzięcznym tematem fotografowania przez swoich przyjaciół, kolegów, rodziny. Widzicie Państwo na tym pokazie multimedialnym wiele jej bardzo ciekawych portretów, na których właściwie na każdym z nich jest inna Agnieszka. Niezwykła osoba. Piosenka, mały teatr, a także nosiciel wspomnień. Za chwilę usłyszymy kolejne arcydziełka, wspomnienia, przepełnione melancholią, tak charakterystyczną dla całej twórczości Osieckiej. Melancholia, czyli nic, które boli.
Słuchaj pan, panie podróżny, co się zdarzyło na próżnej. Żyła tam Jagna dobra i czysta i chodził do niej Jan kancelista. Akurat to była niedziela, kręciła się karuzela. Zabrał tam Jagnę kochanek czuły i całkiem zmącił jej miły umysł.
Nie żal mi, nie żal mi, nie, nie żałuję. Przeciwnie, bardzo ci dziękuję, kochana, żeś mi odejść pozwoliła, po to bym żyła tak, jak żyłam. Niech żyje bal, bo to życie to bal jest nad balem. Niech żyje bal, drugi raz nie zaproszą nas wcale. Orkiestra gra, ej, tańczą i drzwi są otwarte. Dzień warty dnia, a to życie zachodu jest warte.
Niezwykły utwór. Nieraz zastanawiałam się, dlaczego jest tak popularny wśród nas, Polaków. Bo to i niby ochota do biesiady, a jednocześnie poczucie niespełnienia, jakaś gorycz, rozpacz. Wszystko w tym mikroświecie znajdziemy. Chcecie wiedzieć, gdzie ja mieszkam? Za teatrem. Róg chałtury. Między kinem a jarmarkiem, pod miastem literatury. Mieszkam z kurą, parą kociąt, polityką, kiszką, bzem i z chłopakiem, co korkociąg ma przy sobie, noc i dzień.
Meldowana nielegalnie, gdzie normalnych ludzi setka. Wizytówkę mam na wannie. Pół kobita, pół poeta.
Ale szum, ale tłum, czarna noc, biały rum, złote stosy, pomarańcze. Dudina, da da da, jak zabawa to zabawa, a wariatka jeszcze tańczy. Taką to by na stos, na co jej marny los, dajcie chłopcy ten kagańczyk. Warkocz jej płonie już, dookoła złoty kurz, a wariatka jeszcze tańczy.
Kobiety, których nie ma, pieniądze mają własne. Kobiety, których nie ma, czekają, aż ja zasnę. Kobiety, których nie ma, odchodzą zawsze pierwsze. Kobiety, których nie ma,
Czytują nasze wiersze. Gadu, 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 gadu nocą, gadu nocą. Baju, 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 baju w dzień. Gadu, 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 gadu nocą, nocą. Baju, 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 baju w dzień.
My to sobie tak gadu, gadu, baju, baju, a tymczasem przedstawię naszych miłych muzyków akompaniujących dzisiaj podczas wieczoru działań artystycznych. Może zacznę od kolejnej cudownej blondynki, tym razem wyposażonej w przecudne, ciemne oczy. To Gabriela John, urodzona w 98 roku, mieszkanka Skalmierzyc, obecnie uczennica klasy geograficzno-turystycznej w trzecim liceum ogólnokształcącym w Ostrowie Wielkopolskim. Muzyczną autoekspresję w grze na instrumencie, który tajemniczo nazywa się cajon. Wygląda bardzo niepozornie, ale można na nim wygodnie usiąść i działać. Cajon, cajon. Tak, cóż jeszcze o Gabrieli? Ma szansę zaprezentować szerszej publiczności swoje umiejętności, uczestnicząc w wydarzeniach artystycznych organizowanych przez trzecie liceum. A teraz O muzyku, który gra na moim ulubionym instrumencie, mam na myśli gitarę oczywiście. Urodzony w 95 roku, tegoroczny maturzysta, mieszka w Sieroszewicach. Jest uczniem czwartej klasy o profilu informatycznym w Ostrowskim Zespole Szkół Technicznych. Swoją bliską przyszłość wiąże z filologią angielską na Uniwersytecie Wrocławskim, czego serdecznie mu życzymy. Od kilku lat uczy się grać na gitarze pod czujnym okiem Michała Szpajdy w Szkole Nauki Gry na Instrumentach Muzyk. Michał zresztą jest tu w przepięknej, błękitnej, osieckowatej, agnieszkowatej marynarce z nami dzisiaj. Michał Szpajda tam właśnie też jest. O Norbercie Stolarskim powiem. Otóż najbliższe są mu rockowe brzmienia. Inspiruje go bardzo różna muzyka z różnych gitarzystów oczywiście, a z naszego podwórka to jest Adam Hajzer, gitarzysta polskiego zespołu Tune. Norbert lubi eksperymentować i samemu tworzyć muzykę. Na co dzień gra z grupą przyjaciół w zespole rockowym, który jeszcze nadal nie ma swojej nazwy, ale być może po dzisiejszym literacko-muzycznym wieczorze jakiś pomysł przyjdzie. Norbert Stolarski. O Macieju Bąku teraz powiem, bo już tak rzuciłam króciutko tylko, że solo zagra dla nas na fortepianie. To urodzony w 98 roku pianista, aranżer, kompozytor, dyrygent, wielki człowiek pochodzący z małej wsi położonej niedaleko Ostrowa Wielkopolskiego. Uczeń czwartego liceum ogólnokształcącego w Ostrowie Wielkopolskim. O profilu jakim? Artystycznym, czyli muzyka. Jest także uczniem Szkoły Muzycznej drugiego stopnia w Zespole Szkół Muzycznych imienia Krzysztofa Komedy Trzcińskiego w Ostrowie, w klasie fortepianu. Maciej bierze udział w różnego rodzaju przedsięwzięciach artystycznych na terenie naszego miasta, jak i poza jego terenem. Ja słyszę co tydzień Macieja, jak cudownie śpiewa w chórze Sotto Voce, który tutaj odbywa Forum Synagoga swoje próby. Jest zawsze przygotowany, jest zawsze w punkt. Ponadto Michał Szpajda. Michał nie po raz pierwszy występuje w Szufladzie. Z wielką przyjemnością dzisiaj wspominaliśmy o Michale nasze pierwsze spotkanie, kiedy wraz z Jakubem Tomalakiem prezentował się wtedy w cudownym męskim duecie z autorską muzyką. Michał jest basistą znakomitym, gitarzystą. Ukończył Wydział Edukacji Artystycznej w zakresie sztuki muzycznej na Uniwersytecie Adama Mickiewicza w Poznaniu.
Którego filia ta właśnie artystyczna znajduje się w Kaliszu. Michał współpracuje z wieloma muzykami, bierze udział w licznych projektach artystycznych tu w Ostrowie i poza nim. Prowadzi szkołę muzyk, występuje razem z uczniami w koncertach, które organizuje Ostrowskie Centrum Kultury wspólnie ze Szkołą Muzyk, no i w różnych naszych miejskich wydarzeniach. Na stałe współpracuje z charyzmatyczną, wspaniałą gitarzystką, wokalistką Paulą Pływaczyk. Razem tworzą duet artystyczny Shoelaces. Chyba to się tak mówi, tak? A tak, nie jestem anglistką, tylko polonistką, więc mogę się pomylić. Shoelaces. Biorą udział razem z Paulą w wielu konkursach, przeglądach ogólnopolskich i bardzo często zdobywają tam główne nagrody. Pod warunkiem, że w jury nie siedzi pan Jan Poprawa, bo pan Jan Poprawa jakoś nie bardzo ceni ten duet, ale to jego strata. Proszę Państwa, z najnowszych wiadomości podam tylko, że Michał i Paula zagrali na deskach radiowej Trójki w studiu imienia Agnieszki Osieckiej. To wspaniałe osiągnięcie.
I tylko taką mnie ścieżką poprowadź, gdzie śmieją się śmiechy w ciemności i gdzie muzyka gra, muzyka gra. Daj mi Boże, broń Boże skosztować tak zwanej życiowej mądrości, dopóki życie trwa, póki życie trwa.
Kasia Rynkowska, Małgosia Puchalska, Gabriela John, Norbert Stolarski, Michał Szpajda
I Aleksandra Kiełb-Szawuła.
i Maciej Bąk. Jest jeszcze zaplanowane zakończenie. A, teraz już dobrze, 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 niech będzie. Uściski, całusy, oklaski, to wszystko, co najbardziej lubimy. L'amour, tak jestem tego więcej niż pewna. A jeśli nawet nie podpisalibyśmy się pod utworem, to na pewno się wzruszymy. I to jest to, co się nazywa wielkie dzieło życia. I widzę, że Urszula Zybura, nasza kochana, zaprzyjaźniona z Forum Synagoga poetka z Kalisza, chciałaby powiedzieć parę słów. Urszula miała tę przyjemność i okazję znać osobiście Agnieszkę Osiecką.
Bardzo się cieszę, że mogę tutaj dzisiaj być. Wiecie Państwo, ja poznałam Osiecką w 1992 roku w takim pałacyku myśliwskim w Antoninie. Zaproszono mnie tam przez Dyrekcję Centrum Kultury i Sztuki. I potem, kiedy założyłam swoje wydawnictwo, w parę lat później, w 1997 roku, 8, w dzień po jej śmierci, miałam promocję pierwszej książki mojej w moim wydawnictwie wydanej. Termin był odpowiednio wcześniej załatwiony i ja mówię: Agnieszka, musiałaś mi to zrobić, no bo to tak aż było głupio. No, impreza się odbyła taka w zupełnie innym nastroju. A dzisiaj to chciałam specjalnie przyjechać, nawet nie przypuszczałam, że to aż tak przeżyję, bo po prostu wydaje mi się, że to jest najpiękniejszy pomnik. Państwa obecność. Dziewczyny, to co zrobiłyście, to jest mistrzostwo świata. Nie umniejszając muzyką. Poza tym, wiecie, Ola, piosenkarka, autorka, ona czuje, także Osiecka tutaj ma ze wszechmiar, nie wiem, jest uwielbiona. Wydaje mi się, że to jest dla każdej poetki najpiękniejszy ukłon. Takie coś. Ja dziękuję po prostu, że mogłam tu być.
Miło mi. <laughs> Po pierwsze chciałam Państwu bardzo, bardzo podziękować, bo szczerze mówiąc nie spodziewaliśmy się, że aż tyle osób tutaj przyjdzie dzisiaj. Przybędzie. Tak, pani Ola mówiła, także no, pięknie, pięknie. Cieszę się bardzo, że jesteście, bo dla nas to też jest taka nagroda po tej całej pracy, po przygotowaniu tego wszystkiego i ja chciałam powiedzieć tyle, że dla mnie no to była przygoda swojego rodzaju, ponieważ pomysł, żeby zorganizować taki koncert, padł już no, dawno, dawno temu, właściwie w lipcu. Tutaj z panią kiedyś rozmawiałam i pani Ola zaproponowała, że jakiś koncert można zrobić. I dopiero potem się zrodził pomysł, żeby to właśnie były utwory Agnieszki Osieckiej. I było wiele przygód, ponieważ Małgosia tutaj w nawale innych jakichś tam zajęć niestety nie mogła jakby dalej kontynuować tego projektu, więc jedna osoba nam ubyła. Potem były przeróżne, przeróżne sytuacje. Mieliśmy potem grać we wrześniu, ale niestety tutaj z mojej winy, że tak powiem, ponieważ tutaj problemy jakieś zdrowotne nie pozwoliły, żeby dalej tego koncertu zrealizować. Ale wreszcie, w końcu, 10 marca, jesteśmy tutaj. I chciałam powiedzieć, że To, że czytałam piosenki i wiersze Agnieszki Osieckiej, to całe przygotowanie, to była troszeczkę też moja ciekawość, bo byłam ciekawa też jej jako człowieka, ponieważ piosenki wszyscy dobrze znamy, wszyscy je śpiewamy, nucimy, lubimy je, są nam bardzo dobrze znane, a ja tutaj chciałam poznać samą Agnieszkę, na ile to jest możliwe. I w takim metaforycznym ujęciu pójść z nią na herbatę, albo może na wino bardziej, ponieważ Agnieszka Osiecka, jak wiemy, ten element był dla niej dosyć charakterystyczny, a w pewnym etapie życia to już nawet bardzo niestety i to miało smutny wymiar. Ale tak, właśnie chciałam z Agnieszką porozmawiać, żeby opowiedziała mi, jakim jest człowiekiem, co przeżyła i zrobiła to poprzez swoje wiersze. I myślę, że poezja Agnieszki Osieckiej zdecydowanie jest kobietą, ponieważ to jest poezja żon, matek, kochanek, młodych dziewczyn, dojrzałych kobiet, kobiet cierpiących, odrzuconych, pogmatwanych w swoim życiu. Ale myślę też, że jej poezja jest tak bardzo uniwersalna i tak bardzo na czasie, ponieważ traktuje o tym, co otacza nas. Mówi o prawdziwym życiu. Prawdziwym życiu, no właśnie. I myślę, że to jest piękne. I tak jeszcze kończąc ten mój wywód, <laughs> chciałam tylko powiedzieć, że kiedy była data śmierci Agnieszki, a ja przygotowywałam się jeszcze do koncertu, jeszcze raz sobie czytałam teksty piosenek, śpiewałam utwory, to taką wizję znalazłam, jak już pani Ola mówiła, też piszę wiersze i myślę, że to byłaby ładna wizja, którą można zawrzeć w wierszu, ale właśnie słuchając jednego z jej utworów, był to utwór Nie żałuję, jakoś miałam taką wizję, można powiedzieć, że przez ten cały czas zaprzyjaźniłam się na tyle z Agnieszką, jakby miałam wrażenie, jakby to była moja sąsiadka. Dobra sąsiadka, która mieszka koło mnie od dawna. Ja codziennie przychodzę koło jej okna. Jej okno jest otwarte i sobie rozmawiamy. I ona opowiada, co słychać w świecie. Gadu, gadu. Opowiada mi, opowiada. Widzimy się codziennie przez to otwarte okno. A któregoś razu, kiedy przychodzę, to okno jest już zamknięte. I nikt nigdy więcej tego okna nie otwiera. I mam nadzieję, że to okno dzisiaj z Małgorzatą i z resztą naszych przyjaciół, znajomych otworzyło się na dzisiaj i Państwo też mogli przez nie zajrzeć i porozmawiać z Agnieszką.
A ja tylko dwa słowa. Dlaczego Agnieszka Osiecka? Dlatego, żebyśmy na chwilę zatrzymali się i zastanowili nad najważniejszymi rzeczami w naszym życiu, o których zawsze pisze Agnieszka Osiecka.
Bardzo, bardzo dziękujemy Państwu za uwagę. Małgosia Puchalska, Kasia Rynkowska.
Gdzie śmieją się śmiechy w ciemności, tam gdzie muzyka gra,
Muzyka gra. Daj mi Boże, kosztować tak zwanej życiowej mądrości. Dopóki życie trwa, póki życie trwa, póki życie trwa.
Można oczywiście z artystami, można ich całować, ściskać, gratulować. Zapraszam znowu za jakiś czas. Dobranoc.